No co tam, Majeczka?
Leszek Pol właśnie przyjechał do swojej nowej dziewczyny.
Maja, czekaj na mnie, ja tam właśnie jadę, jestem już prawie na miejscu.
Czekaj chwilę.
Zabiję cię, przysięgam!
Przestań, Leszek! Ała!
Zabiję, uduszę gołymi rękami!
Ania, Ania, słyszysz, tam jest jakaś gruba awantura, on grozi, że ją zabije.
Ja tęskniłam za tobą!
Nie, Ania, nie mogę czekać, bo, bo tam jest jakoś mega nieciekawie. Dzwonię po policję i wchodzę. Halo, proszę natychmiast przysłać patrol na Bagienną czterdzieści jeden A.
Ja wyjechałem, a ty wszystko wyćpałaś, tak?
Tęskniłam za tobą, Leszek.
Ćpałaś, a nie tęskniłaś!
Niepra...
Patrz, jaki tu jest burdel!
Nieprawda. Słuchaj, byliśmy z Fabianem, to mój kuzyn.
Ja cię nauczę porządku!
Hej, przepraszam, e, przepraszam. Auto mi się rozkraczyło na samym środku ulicy, nie wiem, o co chodzi. Może mi pan...
Laska, jakie auto? Ja tam żadnego samochodu nie widzę.
No tam stoi w dole ulicy po drugiej stronie. Ja już chodziłam po sąsiadach, ale nikogo nie było w domu. Bardzo pana proszę. Pa...
Siadaj tu.
Ej, zostaw! Co jest?
Zamknij się. Nie szarp się! Maja Korczyk. O, biuro detektywistyczne.
To pokaż. Byli tutaj wcześniej z tego biura. Szukają cię.
E, nie, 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 ja, to jest jakaś pomyłka. Ja nie pracuję w żadnym biurze, po prostu wzięłam te wizytówki z kawiarni. Ej! Ej!
Zamknij się!
Ej! To e, może ja po prostu stąd wyjdę już, co?
A może ci potnę tą ładną buzię i o wszystkim zapomnimy, co?
Proszę cię!
Zostawiam! Leszek, ona ma broń, zabije cię!
Odrzuć to, odrzuć ten nóż.
Jesteś z policji?
Nie, to ta detektywka z tego biura.
Kazałeś Fabianowi zabić Milenę. Wymyśliłeś sobie, że w razie czego zrzucicie to na Mefisto.
Co? Milena nie żyje?
Nie wiedziałeś o tym?
Skąd miałem wiedzieć?
Gdzie byłeś przez te kilka ostatnich dni?
Ukrywałem się.
Przed czym?
No bałem się, że Mefisto mnie załatwi, bo Milena dodała taki filmik w sieć.
Wiemy. Kilka godzin później już nie żyła. Ale to nie Mefisto ją zabił, bo w tym czasie przebywał za granicą. Natomiast opis sprawcy pasuje do Fabiana, twojego kuzyna.